Ho, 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 ho. No to dzisiaj będziemy coś tam działali. Nie, nie musicie, ja wam wszystko wytłumaczę. Za tą drogą nie ma, Mikołaj nic nie zgubił.
No więc właśnie.
Także, więc ten, mówię, ale gdybyście z jakiegokolwiek gdzieś wyjechali z którejś strony, chcę, żebyście wiedzieli o tej drodze, aha, stop, tu nie wjeżdżam. Ty możesz do niej podjechać, na przykład metr, dwa, możesz, nie? Nie ma problemu, ale nie możesz jej przejechać.
Let's do the jingle dance. Harder. Merry Christmas.
Zamienimy
Opowiadaj.
na lepszą rzecz. Ja mam opowiadać znowu?
Tak, opowiadaj, bo to dobrze ci idzie, Łukaszku.
Aha. Podjeżdżam właśnie kładem pod skarpetę mikołajową.
Najciemniej pod latarnią.
Tak, sprawdzamy, co jest w środku.
Przy ognisku.
Nie, to nie alkohol. Jest taki płyn specjalny do mycia właśnie sprzętów po błocie. A w zamian zostawimy komuś takie oto ładne szczypczyki.
Jingle dance one more time.
Co ci Mikołaj zostawił?
Przyda się do zębów.
Do zębów. <laughs>